Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy, a dzisiaj chciałbym Wam pokazać jedną z najnowszych tablic, którą udało mi się kupić do naszej kolekcji. Jest to tablica, potocznie się mówi, że jest to tablica do użytku komercyjnego w Norwegii, ale prawda jest taka, że jest to tablica dla samochodów ciężarowych do 3,5 tony, samochodów, które mają tylko jeden rząd siedzeń i maksymalnie mogą one pomieścić 3 osoby łącznie z kierowcą. Także jest wyznaczone, jaka powinna być skrzynia ładunkowa, jaki ładunek powinien się w tym samochodzie znajdować. Co ciekawe, bardzo dużo samochodów w Norwegii typu Nissan Patrol, Jeep Grand Cherokee i samochody takie właśnie bliźniacze jeżdżą właśnie tylko z siedzeniami z przodu, nie mają tylnego siedzenia i jest to właśnie jako skrzynia ładunkowa. Wtedy ten samochód ma po prostu niższy podatek. Tak jak w poprzednim filmie i w tym dodam Wam kilka zdjęć takich właśnie samochodów właśnie na tym wzorze tablicy rejestracyjnej. Nam udało się zakupić parę. Jak widać, jeszcze jest naklejka legalizacyjna z 2012 roku. A Wy koniecznie dajcie mi znać, co chcielibyście obejrzeć w najbliższym czasie.